Dlaczego Boże Narodzenie jest w grudniu, a dokładnie dwudziestego piątego grudnia? Oczywiście nie wiemy, w jakim dniu dokładnie urodził się Jezus, ale w jakiś sposób należało wybrać dzień, żeby po prostu obchodzić Jego narodzenie, żeby obchodzić Boże Narodzenie. I z kilku powodów właśnie padło na dwudziestego piątego grudnia. Oczywiście nikt nie wie, które z tych przesłanek, które za chwilę wymienię, były decydujące, ale w końcu zdecydowano się na dwudziestego piątego grudnia. Po pierwsze, najprawdopodobniej wybrano dzień bliski przesileniu zimowemu. Przesilenie zimowe od wielu tysięcy lat w większości kultur było świętem. W tym było świętem w Rzymie, Cesarstwie Rzymskim, czyli na terenie, gdzie to chrześcijaństwo się rozwijało, rozpowszechniało. Właśnie w Cesarstwie Rzymskim dwudziestego piątego grudnia w roku dwieście siedemdziesiątym czwartym ustanowiono święto ku czci Sol Invictus, czyli takiego kultu wywodzącego się z połączenia mitraizmu, kultu Elgabala i bóstwa solarnego Sol. Do tego należy dodać, że na terenie Cesarstwa i Bliskiego Wschodu od początku naszej ery mocno rozpowszechnił się kult Mitry, czyli bóstwa solarnego z mitologii indoirańskiej. To właśnie był ten wspomniany kult mitranizmu. I właśnie dniem narodzin Mitry miał być dwudziestego piątego grudnia. Czyli ten dwudziestego piątego grudnia to był dzień, na który w Cesarstwie Rzymskim przypadało już jedno z świąt państwowych. Bardzo, bardzo ważnych świąt państwowych. Do tego to jest data, która dosyć często przewija się w wielu kulturach. Więc gdy religia chrześcijańska zaczęła zyskiwać na znaczeniu i w końcu stała się oczywiście religią dominującą, religią państwową, wówczas ten dwudziestego piątego grudnia stał się niejako z automatu dniem odpowiednim. Chociaż najprawdopodobniej ten dzień, dwudziestego piątego grudnia, stał się dniem, wybranym dniem jako dniem Bożego Narodzenia wcześniej, zanim to chrześcijaństwo w ogóle miało prawo takiego publicznego, zgodnego z prawem wyjścia na powszechna, no, na świat. Ponieważ, jak doskonale zdajemy sobie sprawę, chrześcijaństwo przez wiele lat było bardzo mocno zwalczane. Kiedy wybrano ten dzień? Oczywiście tego nie jesteśmy do końca pewni. Tutaj jeszcze jedna sprawa. Najprawdopodobniej wybrano ten dzień, żeby po prostu zastąpić stare święto nowym świętem. Świętem, które dla chrześcijan jest bardzo ważne. I po prostu w ten sposób, w łatwiejszy sposób prowadzić to święto, zastępując to stare oraz, oraz po prostu po taki, w taki ludzki sposób, w łatwiejszy sposób walczyć z tym starym świętem, z tym starym kultem. Teraz kiedy to wprowadzono?
Jesteśmy pewni, że już w trzysta pięćdziesiątym czwartym roku naszej ery oczywiście obchodzono Boże Narodzenie dwudziestego piątego grudnia, ponieważ na to mamy dowody pisane. Najprawdopodobniej miało to miejsce o wiele, wiele wcześniej. Prawdopodobnie już właśnie w tym roku, gdy cesarz Aurelian ustanowił państwowym świętem ten wspom- to wspomniane święto narodzin Boga Słońca, czyli Natalis Solis Invicti, czyli święto ku czci Sol Invictus, to właśnie wówczas już niejako chrześcijaństwo wybrało ten dzień dwudziestego piątego grudnia. A cesarz Aurelian, tak jak wspomniałem, wydał nakaz w dwieście siedemdziesiątym czwartym roku. Tu kwestią bardzo ważną dla naszego rozważania jest również to, że Jezus był określany jako słońce sprawiedliwości, światło na oświecenie pogan. Nam to się wydaje może dziwne, ale wówczas uważano, że Jezus po prostu przyniósł nową wiarę, prawdziwą wiarę i w ten sposób zastąpił te wszystkie stare kulty, religie. A takie jego określanie mocno ułatwiało wprowadzić jego kult, jego święto w zamian za te stare pogańskie święta. Więc w troszkę taki automatyczny sposób, troszkę w sposób, żeby przeciwstawić się z tym starym pogańskim świętom, żeby wprowadzić święto antagonistyczne do tego święta kultu Mitry, czy też Sol Invictus, wprowadzono dwudziestego piątego grudnia święto Bożego Narodzenia. Później, jak wspomniałem, chrześcijaństwo stało się religi- religią dominującą, stało się religią państwową. To stało się oczywiste, że ten dwudziestego piątego grudnia zastępuje to stare święto rzymskie. Oczywiście to wszystko też rozpowszechniało się na teren całego Cesarstwa Rzymskiego, Bliskiego Wschodu. Pamiętajmy, że czwarty wiek to już okres, kiedy ten Kościół był bardzo silny, stał się religią państwową i można powiedzieć, te stare kulty, to wszystko było niejako z boku. To już wszystko znikało. Ale pamiętajmy, że wprowadzanie nowej religii, w tym przypadku chrześcijaństwa, zawsze spotyka się z oporem. A jak lepiej zwalczyć taki opór, jak wprowadzając nową religię, niejako zastąpić tą starą, robiąc święta w podobnych dniach. Więc oczywiście obecnie mamy grudzień, mamy Boże Narodzenie, niejako wybrany, ponieważ tak było najtrafniej.
Oczywiście można było wybrać inną datę, ale ta najlepiej pasowała do sytuacji, najlepiej pasowała do tego, żeby właśnie w tym dniu świętować Boże Narodzenie. Jeśli ktoś wie coś więcej, jeśli ma lepsze wytłumaczenie, oczywiście zapraszam do komentarzy. To jest taka wiedza, jaką udało mi się zdobyć. Może ktoś zna jakieś pełniejsze, lepsze, bardziej jasne wyjaśnienie. Oczywiście tutaj opierałem się na kilku źródłach, ale jak wszyscy wiemy, mogą one się mylić. Dorzuciłem też troszkę swoich przemyśleń. Jeśli coś wiesz więcej oczywiście i możesz jakoś te swoje przemyślenia czy też fakty poprzeć, oczywiście sekcja komentarzy, może wszyscy nauczymy się czegoś więcej. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na inne materiały. Zapraszam do niejako wsparcia tego kanału, oczywiście nie finansowego, tylko poprzez zasubskrybowanie, naciśnięcie dzwoneczka, komentarz, danie łapki w górę albo też w dół, chociaż z tymi łapkami w dół to obecnie się troszkę porobiło. Polecenia tego kanału, polecenia tego materiału. Każda twoja aktywność, choćby nawet taka łapka w dół, to wsparcie tego kanału. Oczywiście zapraszam na moje inne kanały. Linki znajdują się w opisie. Do zobaczenia oczywiście i usłyszenia ponownie. Może z tematem podobnym. Masz jakąś propozycję? Oczywiście sekcja komentarzy. W miarę możliwości będziemy może troszkę ciekawsze rzeczy na tym kanale publikować. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie.